Czas na bajkę. Krzyś i Wielka Wyprawa do Azji. Krzyś miał dziewięć lat i mapę świata przyklejoną do sufitu nad łóżkiem. Kiedy nie mógł zasnąć, liczył nie owce, tylko kraje. Potrafił wskazać palcem Laos, Bhutan i Kazachstan z zamkniętymi oczami. W jego pokoju nie było plakatów piłkarzy ani samochodów. Zamiast tego papierowy lampion z Chin, kartka z japońskimi znakami, która przyszła w paczce z piórnikiem, oraz zeszyt, w którym zapisywał wszystko, co odkrył o Azji. Że panda nie potrafi kicać, że buddyści liczą modlitwy koralikami, że niektóre dzieci uczą się pisać czterdzieści tysięcy znaków. Inni chłopcy chcieli zostać strażakami albo gamerami, a Krzyś? Krzyś chciał być odkrywcą Azji. Każdego popołudnia po odrobieniu lekcji i dopiero wtedy siadał z herbatą z imbirem przed telewizorem i włączał swój ulubiony program Mały Odkrywca Świata. Prowadził go pan Marek, zawsze w beżowej koszuli i kapeluszu z szerokim rondem. Pan Marek wspinał się po świątyniach w Birmie, jadł dziwne zupy z glonów, spał w namiocie na pustyni, rozmawiał z dziećmi, które chodziły do szkoły boso i z uśmiechem. Krzyś wpatrywał się w ekran jak zaczarowany. Mama, a możemy kiedyś pojechać do Indii? Może, jak będziesz większy. A do Japonii? Jak uzbieramy? A do Chin? Oj, Krzysiu. Krzyś wiedział, że to wszystko brzmi jak marzenie, ale nie przeszkadzało mu to wcale, bo marzenia są jak balony. Same nie polecą, ale jak je napełnisz nadzieją, to wzbiją się wysoko. Aż któregoś dnia, w środku odcinka, pan Marek powiedział coś, co zatrzymało Krzysiowi serce. Drogie dzieci, jeśli interesuje was Azja tak jak mnie, narysujcie, z czym wam się kojarzy ten kontynent i napiszcie, dlaczego chcielibyście tam pojechać. Zwycięzca pojedzie w podróż życia z rodziną na prawdziwą wyprawę po Azji. Krzyś aż zeskoczył z fotela. Mamo, tato! Słyszeliście? To jest mój konkurs. To ten moment. Rodzice spojrzeli po sobie z rozbawieniem, ale i lekkim wzruszeniem. No to do dzieła, podróżniku, powiedział tata. Krzyś nie marnował ani minuty. Przez cały weekend rysował smoka unoszącego się nad chińską świątynią, dzieci jedzące ramen w Tokio, słonia zanurzonego w rzece i kolorowy proszek wirujący w powietrzu podczas holi. Do obrazka dołączył kilka zdań. Chciałbym zobaczyć Azję na własne oczy, nie przez ekran. Chcę usłyszeć dźwięki świątyń, posmakować prawdziwego curry i zatańczyć na ulicach Indii podczas festiwalu kolorów.
Wysłał pracę i każdego dnia patrzył na skrzynkę, jakby miała tam wyrosnąć odpowiedź. Aż w końcu przyszła niewielka paczka, a w środku papierowy smok i kartka z napisem: Wygrałeś, spakuj się, przed tobą Azja. Krzyś aż podskoczył, krzyknął, potem zaniemówił, a potem znowu podskoczył. Mama zakrztusiła się herbatą, tata upuścił kubek, a potem wszyscy troje skakali razem po kuchni jak dzieci. Samolot wylądował z miękkim szarpnięciem. Krzyś zerknął przez okno i aż wstrzymał oddech. To naprawdę był Szanghaj. Ogromne lotnisko, reklamy w chińskich znakach, ludzie z walizkami, uśmiechnięci stewardzi mówiący po mandaryńsku. Gotowy? Zapytał tata, poprawiając plecak. Krzyś tylko kiwnął głową, bo słów mu zabrakło. Gdy wyszli na zewnątrz, poczuł duszne, ciepłe powietrze i zapach przypraw. Słodki, pikantny i trochę dziwny. Taksówka sunęła przez szerokie ulice, a za oknem migały neonowe napisy, lampiony i drapacze chmur o kształtach, jakich Krzyś nigdy wcześniej nie widział. Ich hotel znajdował się w samym sercu miasta. Pokój miał wielkie okno, przez które widać było całe nocne niebo Szanghaju, pełne świateł i ruchu. Krzyś nie chciał spać, ale mama nalegała. Jutro wielki dzień, powiedziała. Nasz przewodnik powiedział, że mamy zaproszenie na festiwal latawców. Nazajutrz, po szybkim śniadaniu z dziwnymi bułeczkami na parze, wsiedli do metra. Krzyś nie mógł się nadziwić. Wszystko tu było inne. Ludzie czytali gazety z krzaczkami, dzieci miały mundurki, a każdy uśmiech był inny niż w Polsce. W końcu dotarli na plac, gdzie odbywał się festiwal. Był ogromny. Setki dzieci i dorosłych trzymały w rękach latawce, ryby, smoki, ptaki, koty i nawet roboty. Niebo było całe w kolorowych wzorach, jak wielki ruchomy obraz. Masz, Krzysiu, powiedział przewodnik i podał mu kartonową tubę. W środku był jego własny latawiec, smok, którego zaprojektowano według rysunku, który dołączył do pracy konkursowej. Krzyś aż podskoczył. Miał ogromną głowę, złote łuski i długi ogon z czerwonymi wstążkami. To mój smok, zawołał. Naprawdę mój? Tata pomógł mu rozwinąć sznurek. Krzyś przebiegł kawałek po trawie i smok uniósł się w powietrze. Najpierw chwiał się, potem podskoczył, a na koniec zatańczył na tle wieżowców. Krzyś śmiał się i krzyczał coś po angielsku do chłopca obok. Chłopiec odpowiedział po chińsku, ale obaj i tak się rozumieli. Śmiali się z tego samego, z latających smoczych ogonów i zaplątanego sznurka.
W pewnym momencie podszedł do nich starszy Chińczyk w niebieskim płaszczu i z długą brodą. Uśmiechnął się i powiedział coś powoli, wyraźnie. Long Sheng Yun, smok przynosi chmury, przetłumaczył przewodnik. To znaczy, że smoki niosą szczęście i zmiany. Staruszek spojrzał Krzysiowi prosto w oczy i dodał coś jeszcze. Niech twój smok leci wysoko, ale serce zawsze zostaje blisko ziemi. Krzyś nie do końca zrozumiał, ale zapamiętał każde słowo. Po powrocie do hotelu usiadł przy oknie z zeszytem i narysował swojego smoka raz jeszcze. Tym razem leciał wyżej niż wszystkie budynki, a jego ogon błyszczał jak zorza. To był mój najlepszy dzień w życiu, powiedział cicho. I dopiero pierwszy. Podróż z Szanghaju do Japonii trwała zaledwie kilka godzin, ale dla Krzysia było to jak skok do zupełnie innego świata. Tu wszystko jest takie ciche, szepnął, kiedy wysiedli z pociągu w Kioto. Rzeczywiście, po gwarze chińskich ulic Kioto wydawało się niemal nierealne. Cisza nie była pusta. Była pełna szelestu bambusów, dźwięku kapiącej wody, stukotu kroków po kamieniach i odgłosów cykad. Zamieszkali w tradycyjnym domu gościnnym, z papierowymi drzwiami, podłogą z mat tatami i łóżkami na podłodze. Krzyś aż zaniemówił, gdy zobaczył łazienkę z małym drewnianym wiadrem do mycia. A gdzie prysznic? Zapytał zdezorientowany. Tu wszystko jest inne, uśmiechnęła się mama. Ale piękne! Tego dnia odwiedzili Złoty Pawilon, świątynię nad stawem, całą pokrytą złotem. Woda była tak spokojna, że odbijała świątynię jak lustro. Krzyś przez chwilę patrzył, nie mówiąc ani słowa. To jak sen, powiedział w końcu. Cichy sen. W drodze powrotnej trafili na wąską uliczkę, gdzie przy niskich domach rosły drzewa wiśni. Chociaż nie był to sezon kwitnienia, kilka różowych płatków unosiło się jeszcze na wietrze. Krzyś złapał jeden w dłonie, uważnie, jakby trzymał motyla. Następnego dnia czekała ich ceremonia parzenia herbaty. Krzyś włożył czystą koszulkę, uczesał włosy i starał się nie wiercić, co nie było łatwe. Weszli do niskiego, zacienionego pomieszczenia, gdzie kobieta w czerwonym kimonie zawiązała pas tak ciasno, że aż trudno było jej oddychać. Każdy jej ruch był powolny, jakby płynął. Odkładała czarkę, przesuwała dzbanek, nalewała wodę. I nikt nie mówił. Krzyś siedział jak zaczarowany. Czuł, że uczestniczy w czymś ważnym. Gdy dostał swoją czarkę z herbatą matcha, spojrzał na nią, jakby to był puchar pełen historii. Czemu to wszystko tak długo trwa? Zapytał potem szeptem.
Gejsza uśmiechnęła się i odpowiedziała z miękkim akcentem. Bo w Japonii każda czynność może być sztuką. Sztuka to nie tylko obraz, ale też sposób, w jaki ktoś trzyma czarkę. Krzyś zapamiętał te słowa bardzo dokładnie. Gdy samolot z Japonii wylądował w Bangkoku, Krzyś od razu poczuł różnicę. Już w drzwiach terminala uderzyło go upalne, wilgotne powietrze, jakby ktoś otworzył drzwi do szklarni pełnej przypraw. Wszędzie pachniało jednocześnie mango, kokos, curry, jaśmin i czymś dziwnym, co Krzyś nazwał zapachem niespodzianki. Tutaj pachnie jak w kolorowej kuchni, zawołał. Mama się zaśmiała. To prawda. Tajlandia pachnie jedzeniem, uśmiechami i słońcem. Ich hotel znajdował się przy jednej z bocznych uliczek, w której tuk-tuki mknęły z hałasem, sprzedawcy nawoływali, a każdy metr chodnika pachniał inaczej. Krzyś nie mógł oderwać wzroku od kolorowych szyldów, owoców o dziwnych kształtach i złotych figurek słoni na każdej wystawie. A to co? Wskazał na coś zielonego i kolczastego. Durian, odpowiedział tata z miną eksperta. Ponoć najbardziej śmierdzący owoc świata. To niech zostanie w sklepie, rzucił Krzyś z miną bohatera. Najbardziej jednak czekał na pływający targ. Następnego dnia wsiedli do wąskiej, drewnianej łódki z daszkiem i wyruszyli powoli kanałem. Woda była spokojna, odbijała liście palm i niebo. Po bokach kanału rzędem stały łódki pełne owoców, ryżu, przypraw i dziwnych parujących potraw. Kupimy coś? Zapytał Krzyś z przejęciem. Podpłynęli do starszej pani w słomkowym kapeluszu. Krzyś wskazał na tackę z czymś różowym i lepkim. Kobieta podała mu ją z uśmiechem. Kaoniew mamuang, szepnęła. Mango sticky rice, przetłumaczyła mama. To ich przysmak. Krzyś spróbował. Ryż był lepki, mango słodkie jak miód, a mleczko kokosowe zimne i delikatne. Zamknął oczy. To smakuje, jak deser w raju, wyszeptał. W południe dotarli do rezerwatu słoni. To nie było miejsce, gdzie zwierzęta noszą ludzi. To był dom dla tych, które uratowano z niewoli. Krzyś dostał wiadro z owocami i mógł nakarmić jednego ze słoni. Zwierzę podeszło cicho, wyciągnęło trąbę i bardzo delikatnie zabrało mu banana. Cześć, szepnął Krzyś. Jak masz na imię? Opiekunka słoni, młoda Tajka, uśmiechnęła się i powiedziała: To Mae Noi, znaczy mała mama. Miała kiedyś młode, ale je straciła. Teraz lubi dzieci. Krzyś spojrzał na wielkie oczy słonia i poczuł, że ten olbrzym rozumie więcej niż mówi świat.
Dziękuję, że jesteś, powiedział i dotknął delikatnie jej boków. Po powrocie do hotelu Krzyś długo patrzył przez okno na zachód słońca nad dachami Bangkoku. Słońce było ogromne, pomarańczowe, jak owoc mango. Wziął zeszyt podróżnika i napisał: W Tajlandii nauczyłem się, że czasem najlepiej mówić sercem, a nie językiem. Gdy wyszli z lotniska w New Delhi, Krzyś aż otworzył usta. Wow, powiedział tylko. To było coś zupełnie innego niż wszystkie miejsca wcześniej. Tysiące dźwięków naraz. Klaksony, nawoływania, śmiech, śpiew, stukot kół i dzwoneczki. Wszystko było jak jedna wielka, grająca ulica. Na ulicach jeździły tuk-tuki, motory i krowy. Tak, krowy spokojnie spacerujące środkiem drogi. Krzyś nie mógł oderwać wzroku. Czy ona ma nas w nosie? Zapytał. Tak, i wszyscy inni też. Zaśmiał się tata. Wokół było kolorowo. Ludzie w szatach, kobiety w sari, dzieci z plecakami, sprzedawcy z przyprawami, złotymi bransoletkami i girlandami z kwiatów. Nazajutrz Krzyś wstał podekscytowany. Dziś Holi, pamiętasz? Przypomniała mama, dając mu okulary ochronne. Gotowy do koloru? Zapytał tata. Ja urodziłem się gotowy, odpowiedział Krzyś, chwytając woreczek z różowym proszkiem. Festiwal Holi odbywał się na dużym placu. Dzieci, dorośli, staruszkowie, wszyscy rzucali w siebie kolorowym proszkiem. Był wszędzie, w powietrzu, we włosach, na twarzach, na ubraniach. Krzyś biegał z uśmiechem, obrzucając się na zmianę z hinduskimi chłopcami. Happy Holi! Krzyczeli. Happy Holi! Odpowiadał Krzyś, nawet nie wiedząc do kogo dokładnie. W jednej chwili miał niebieską twarz, różowe włosy i żółte dłonie. Wyglądał jak bajkowa postać. W pewnym momencie ktoś polał go zimną wodą z wiadra. Krzyś aż pisnął, ale od razu zaczął się śmiać. Mama wyglądała jak fioletowa chmurka, a tata miał na sobie każdy możliwy kolor. Gdy kurz i kolory zaczęły opadać, a uczestnicy usiedli w cieniu pod drzewami, Krzyś podszedł do staruszka, który rozdawał wodę. Poprosił przewodnika, by zapytał: dlaczego rzucacie się proszkiem? Bo Holi to radość, odpowiedział mężczyzna. Nie liczy się, kim jesteś, ile masz pieniędzy, jaki kolor skóry. Dziś wszyscy jesteśmy równi. Tylko kolory się liczą. Krzyś usiadł obok i przez chwilę nic nie mówił. Tylko patrzył, jak wiatr podnosi ostatnie pyłki koloru w powietrze.
Wieczorem, gdy siedzieli na dachu hotelu i jedli pikantne przekąski zawinięte w liście, Krzyś spojrzał na swoich kolorowych rodziców. Nigdy nie wiedziałem, że kolory mogą mieć emocje, powiedział. Różowy jest radością, niebieski chłodem, żółty szczęściem. A fioletowy? Zapytała mama. Przytulasem, takim na koniec dnia. Mama przytuliła go natychmiast. W zeszycie podróżnika Krzyś napisał: W Indiach nauczyłem się, że świat jest kolorowy nie tylko wtedy, gdy się go maluje, ale też kiedy się go przeżywa. Samolot z Delhi do Ulan Bator leciał długo. Krzyś przysnął z głową na ramieniu mamy i obudził się, gdy pilot ogłosił, że temperatura na zewnątrz to minus dwa stopnie. Minus? Krzyknął zaspany Krzyś. Przecież przed chwilą był upał. Tata się roześmiał. Witamy w Mongolii. Tu w dzień może być gorąco, a w nocy zimno jak w lodówce. Z lotniska odebrał ich Batbajar, przewodnik w wełnianej czapce i kurtce z futrem. Jedziemy na Gobi, powiedział z uśmiechem. Tylko konie, jurta i cisza. Cisza! To było coś nowego po Indiach. Krzyś siedział w dżipie, wpatrzony w bezkresne, żółtawe pustkowie, gdzie nie było drzew, bloków ani sklepów, tylko ziemia, kamienie, niebo i czasem wielbłąd. Po kilku godzinach dotarli do małej osady. Stało tam tylko kilka jurt, okrągłych namiotów z drewna i filcu. Tu dziś śpicie, powiedział Batbajar. Jurta to dom nomada. Ciepło w zimie, chłodno w lecie i bardzo przytulnie. W środku pachniało drewnem, herbatą i futrem. Na środku stał piecyk, a gospodyni, niska kobieta o pogodnej twarzy, podała im zupę mleczną i suszone sery. Krzyś spróbował jednego. Kwaśne jak cytryna i twarde jak kreda. Ale za to naturalne, odpowiedział tata i chrupał dzielnie. Wieczorem Krzyś mógł jeździć konno po pustyni. Batbajar dał mu niskiego, puchatego konika. Mongolskie konie są twarde i odważne, powiedział. Jak dzieci, które dorastają na stepie. Krzyś jechał ostrożnie, patrząc na daleki horyzont. Nigdzie nie było żadnych linii, tylko ziemia stykała się z niebem w niekończącej się przestrzeni. Nagle zaczęło zachodzić słońce. Niebo zrobiło się pomarańczowe, potem różowe, aż w końcu całe zgasło w granacie i czerni. Batbajar zaprosił ich na wzgórze za obozem. Usiądźcie i popatrzcie. Krzyś spojrzał w górę i zamarł. Nad nimi rozciągało się najpiękniejsze niebo, jakie w życiu widział. Setki, tysiące, miliony gwiazd. Część świeciła jak krople mleka, inne mrugały jak lampki. Widać było nawet pasek drogi mlecznej.
I ja nie wiedziałem, że gwiazdy są aż tak prawdziwe, wyszeptał. W mieście je przykrywa światło, odpowiedział Badbajar. Tu widać ich serce. Krzyś poczuł coś dziwnego. Nie radość, nie smutek. Coś jak zachwyt pomieszany z ciszą. W nocy leżał w jurcie, otulony kocem i skórami. Słyszał tylko trzask ognia w piecyku i oddychanie wielbłąda na zewnątrz. Dobrze, że tu przyjechaliśmy, powiedział cicho. To miejsce, jakby mówiło, nie zapomnij mnie. I wiedział, że nie zapomni. W zeszycie napisał: w Mongolii nauczyłem się, że milczenie też coś mówi. Czasem nawet więcej niż tysiąc słów. Samolot lądował miękko na warszawskim lotnisku. Za oknem wszystko wyglądało znajomo. Pasy startowe, białe chmurki, zielone drzewa. Ale Krzyś miał wrażenie, że coś się zmieniło. Albo raczej, że zmieniło się coś w nim. Wysiadł z samolotu i spojrzał na rodziców. Mama uśmiechała się zmęczona, tata dźwigał plecak i pomachał do niego lekko. I co, młody podróżniku? Zapytał. Krzyś tylko wzruszył ramionami. Trudno było opisać wszystko, co czuł. Radość, spokój, tęsknotę i jakąś dziwną ciszę w środku. W domu przywitał ich znajomy zapach prania i zupy pomidorowej od babci, która zostawiła garnek na kuchence z karteczką. Witamy z powrotem, moi globtroterzy. Krzyś roześmiał się pod nosem, zdjął buty, wszedł do swojego pokoju i rozejrzał się, jakby był tam pierwszy raz. Na półce czekały stare książki, figurki dinozaurów i gry, które kiedyś wydawały się najważniejsze na świecie. Teraz wyglądały trochę inaczej. Nie mniej ważne, ale jakby mniejsze. Z plecaka wyjął pamiątki. Figurkę słonia z Tajlandii, wachlarz z Kioto, kolorowy proszek z holi zamknięty w słoiczku, rysunek swojego smoka, mały kamień z pustyni Gobi. Ułożył je delikatnie na biurku jak skarby. Każdy przedmiot był nie tylko rzeczą, był wspomnieniem, uczuciem, zapachem i chwilą. Następnego dnia w szkole pani poprosiła Krzysia, by opowiedział im o swojej pasjonującej przygodzie. Krzyś? Zapytała. Opowiedz nam proszę o swojej wycieczce do Azji. Umieramy z ciekawości. Krzyś wstał powoli. Nie miał prezentacji ani zdjęć na tablecie. Ale miał opowieść. I kiedy zaczął mówić o smoku nad Szanghajem, herbacie w ciszy, mango na łódce, kolorach holi i gwiazdach pustyni, wszyscy słuchali bez słowa. Nawet Bartek, który zwykle gadał bez przerwy, zamilkł i patrzył z otwartą buzią. Na koniec Krzyś powiedział: Wiecie, Podróże nie są tylko po to, żeby coś zobaczyć. One są po to, żeby coś zapamiętać i żeby trochę inaczej spojrzeć na to, co mamy tutaj, blisko. Wieczorem, zanim zasnął, mama zapukała do jego pokoju. Hej, podróżniku, nadal chcesz zostać odkrywcą? Zapytała cicho. Krzyś uśmiechnął się, wtulony w swoją poduszkę. Teraz bardziej niż kiedykolwiek. Dziękuję, że nas słuchacie i subskrybujecie, to dodaje nam skrzydeł.